Jestem smokiem, nie motylkiem. Ja nie wrócę do tej bajki, nie wrócę. Przytul mnie, cioteczko.
Cicho ty wielkie smoczysko.
Proszę o spokój! Widzę, że wszyscy mamy stargane nerwy. Zjedzmy może po pierniczku i zastanówmy się, co dalej robić.
Wracając do sprawy, nie ma tu o czym myśleć. Trzeba wynieść się z naszych bajek. Smok ma rację.
A jak się okaże, że radzą sobie bez nas?
Patrzcie, to moja magiczna kula. Znikniemy z bajek, a ona będzie nam pokazywać, co się tam bez nas dzieje. Uwaga, czaruję. Chrumum, chrumum, czarum, smarum, pam, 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 nie ma nas!
Zapomnijcie o nas, zapomnijcie, zapomnijcie.
Hej, chłopaki, gdzie jesteście?
Orety, Śnieżka! Hodo! Na pewno znacie bajkę o babci, która miała troskliwą wnuczkę. Dzielny gajowy bardzo się śpieszy, by dać wilkowi nauczkę. Pewnie, że ja, a myślałaś, że kto? Że wilk.
Ręce do góry, ty strach, wilczysko.
Do kogo pan mówi, panie gajowy?
Do ciebie, potworze, albo do ciebie, bestio.
O rety, co tu się dzieje? Dwa wilki. Co pan, panie gajowy? Znajomych pan nie poznaje? Wszystkie paskudy, strachy, szkarady do swoich bajek wróciły. Pora na wnioski, pora na morał, bo już pożegnać się przyszło. Wiedzcie, że nie ma takiego złego, co by na dobre nie wyszło.
A gdzie poczekaj ja?